W 2004 roku Ścibor Rylski wstąpił do kapituły Orderu Virtuti Militari. I wtedy po prostu nikczemnie skłamał. Wtedy zataił swoją współpracę z bezpieką. I ta dzisiejsza sprawa, dzisiejszy proces lustracyjny Zbigniewa Ścibora-Rylskiego jest po prostu, brzydko mówiąc, pokłosiem. <laughs> Pokłosiem właśnie tej historii. Instytut Pamięci Narodowej wszczął po prostu śledztwo przeciwko kłamcy lustracyjnemu. Zobaczymy, jak ta sprawa się skończy. No, dowody wyglądają na poważne. Rzeczywiście Ścibor Rylski może mówić tak, jak wielu mówi, tak jak na ogół się tłumaczą, że został wplątany, że był Konradem Wallenrodem w bezpiece, że chciał ich ograć, prawda? <laughs> A również od nich dowiedzieć, prawda? Czyli służył dobrej sprawie. No jednak <laughs> wszelkie relacje, które mamy, również sprawozdania tych, z którymi rozmawiał po drugiej stronie, nie pozostawiają tutaj zastrzeżeń. No, był bardzo aktywnym i chętnym współpracownikiem, czyli po prostu szkodził. No, ale przecież od lat widzieliśmy pana Ścibora Rylskiego, to się chyba tak powinno odmieniać, w towarzystwie i Bronisława herbu Ból Komorowskiego, czy herbu Szaber, tak jak Leszek stwierdził, <laughs> w towarzystwie Hanny Gronkiewicz-Waltz, prawda? I zawsze na powązkach wojskowych. Proszę zauważyć, że to był jeden z tych elementów. Ja nie chcę tego usprawiedliwiać do końca, ale dlatego niektórzy buczeli, prawda? Bo widzieli właśnie takie postaci, widzieli Ścibor-Rylskiego, widzieli Bartoszewskiego, a widzieli przede wszystkim Komorowskiego, HGW czy panią Kopacz, prawda? No, Ja nie buczałem, prawda, ale staram się zrozumieć, dlaczego inni to robili. No buczeli po prostu na kłamców, prawda, którzy nie powinni się znajdować w tym miejscu i reprezentować kombatantów i wypowiadać się w tak ważnym momencie jak 1 sierpnia, godzina W.
Ale niech pan doda, że Niech pan doda, że to jest prezes.
To jest prezes, oczywiście, no bo są dwa takie główne związki kombatanckie. Jest wspomniany Światowy Związek Żołnierzy AK z byłym prezesem Czesławem Cywińskim. Dzisiaj pan Żukowski jest prezesem. Ale jest też Związek Powstańców Warszawskich. No tam niestety dużo więcej jest po prostu komuny. No, to jest też tak, drodzy Państwo, mówiąc o Powstaniu Warszawskim, czy w ogóle tradycji akowskiej, no nie sposób nie powiedzieć, że nie wszyscy potem zachowali się jak trzeba. I tutaj właśnie mamy przykład pana Ścibora Rylskiego, a sądzę również, że Władysława Bartoszewskiego, szczególnie w tym ostatnim już okresie jego życia, kiedy rzeczywiście no, haniebnie wypowiadał się o innych, mówiąc o bydle, prawda, mówiąc o jakichś kurduplach, no to są rzeczy, które nie przystoją nie tylko profesorowi, ale w ogóle człowiekowi kulturalnemu, prawda, wielkiemu doradcy pana premiera. No i właśnie w Związku Powstańców Warszawskich jest sporo tego typu ludzi, którzy później po pięknej karcie okupacyjnej czy powstańczej, no, poszli inną drogą, wtopili się w ten system, zaakceptowali go. I oczywiście poprzednia władza, władza Platformy Obywatelskiej, promowała właśnie Związek Powstańców Warszawskich. Wtedy szak był schowany, prawda? Z nimi się raczej nie chcieli pokazywać i rozmawiać. Teraz ta tendencja szczęśliwie się odwróciła. Drodzy Państwo, a właśnie, bo też się pojawiały jeszcze a propos pana Rylskiego takie ciekawe określenia, że on jest bezstronnym autorytetem. Otóż taki on bezstronny, że w 2010 i 2015 roku był w Komitecie Poparcia Bronisława herbu Ból Komorowskiego, a potem bardzo aktywnie, lepszy szaber, wolą Państwo, okej. Kiedy pojawiła się kwestia referendum warszawskiego, wtedy opowiedział się oczywiście po stronie Hanny Gronkiewicz-Waltz, więc taki on właśnie apolityczny. No teraz warto jeszcze wspomnieć, drodzy Państwo, przynajmniej o jednej inicjatywie. Zachęcam Państwa do tego serdecznie.
Leszek mówił bardziej o faktografii, ja się staram mówić bardziej o dzisiejszej percepcji, głównie tej negatywnej, ale są też pozytywne przejawy kultywowania pamięci o Powstaniu Warszawskim. Taką propozycją jest tak zwana mapa przeszłości. Szereg osób, historyków, dziennikarzy jest proszona o przeczytanie fragmentu kartki z danego dnia Powstania Warszawskiego. 63 tego typu kartek, 63 osoby. To można zobaczyć w internecie z biało-czerwonymi opaskami. Te osoby występują. Oczywiście co się stało? No od razu do ataku przystąpiła Gazeta Wyborcza, prawda, że to są jacyś przebierańcy, że oni się podszywają pod powstańców, ale przecież nikt nie mówi, że <laughs> nikt z nich nie mówił, że są powstańcami, tylko prawda, pragną oddać hołd pewnej ważnej dla nich idei. Więc z pięknej sprawy oczywiście robi się znowu przyczynek do tego polskiego ciemnogrodu, żeby zaatakować właśnie Powstanie Warszawskie. Drodzy Państwo, jeszcze przynajmniej jedna rzecz. Pozwolę sobie zacytować słowa Jana Rodowicza Anody, żeby powiedzieć o tym, o czym jeszcze dzisiaj nie mówiliśmy, a wydaje mi się to bardzo ważny, jeśli nie najważniejszy w ogóle element tej całej historii. 1 sierpnia 1944 roku matka Anody, Zofia Rodowicz, tak wspominała w relacji spisanej przez Barbarę Wachowicz. Janek odjechał o 3:00 po południu. Ucałował mnie, wskoczył na rower, pomknął. Był w doskonałym nastroju, przekonany, że zwyciężą. Nawdziewał na siebie, co tam miał wojskowego, nawet potem skądś zdobył czapkę ułańską. Ta czapka w powstaniu zyskała Rodowiczowi przydomek ułana batalionu Zośka. Drodzy Państwo, to jest ten szalenie ważny moment. Moment, jak mówiłem, najważniejszy. O tym mówił trochę Leszek Żebrowski. Wielu ludzi, wielu Polaków, szczególnie młodych, czekało z niecierpliwością na godzinę W. Kiedy nastąpi wreszcie ten moment, kiedy będą się mogli odegrać na Szwabach, na Niemcach. I ten powszechny entuzjazm w szeregach powstańczych, biało-czerwone flagi Wywieszone na mieście. Oni rzeczywiście się cieszyli. To był taki moment odzyskanej wolności. Oczywiście z upływem czasu, no niestety te emocje pozytywne też często ustępowały negatywnym, prawda? I walka stawała się, przepraszam, coraz bardziej beznadziejna, ale pamiętajmy o tym, że oni chcieli tego powstania, że dla nich to powstanie musiało wybuchnąć. Oni sobie nie wyobrażali, żeby nie rozprawić się z tymi, którzy przez 5 lat ich ciemiężyli. Proszę zauważyć, co stało się z Janem Rodowiczem, pseudonim Anoda. I to jest ostatni element, o którym chciałem powiedzieć. Powstanie Warszawskie przeżył, mimo tego, że był czterokrotnie ranny, wielokrotnie też odznaczony, wykazał się wielką wolą walki, wyrywał się ze szpitala, żeby znowu dołączyć do swoich kolegów. Po wojnie, jak to też niezbyt precyzyjnie nazywamy, no bo ta wojna moim zdaniem trwała dalej. To jest właśnie powstanie, kolejne powstanie naszych żołnierzy wyklętych, niezłomnych, więc może lepiej powiedzieć po roku 1944 czy 1945. Jan Rodowicz Anoda organizuje znowu chłopaków, dziewczyny z batalionu Zośka. Z jednej strony opiekuje się nimi, tym młodszym szczególnie pomaga, stara się zapewnić możliwość edukacji, organizuje archiwum batalionu. Dzięki temu też dzisiaj tak wiele wiemy na ten temat, tak wiele tych relacji przetrwało. W końcu dokonuje rzeczy chyba najistotniejszej. Przeprowadza razem z przyjaciółmi ekshumację poległych żołnierzy Zośki i zapewnia im godny pochówek. Do dzisiaj na Powązkach Wojskowych stoją przecież te brzozowe krzyże. To są w dużej mierze krzyże Jana Rodowicza Anody. Dzięki niemu one powstały. No i niestety Anoda kończy w sposób tragiczny. Zostaje po prostu zamordowany na Koszykowej, bo ja nie wierzę w żadne, prawda, przypadki, że on wyskoczył przez okno, prawda, że chciał popełnić samobójstwo. No tacy ludzie samobójstwa nie popełniają. Tyle przeszedł, prawda? To jest wersja ubecka.
Którą musimy odrzucić. Więc moja teza jest taka na koniec, drodzy Państwo, że Powstanie Warszawskie, chociaż rzeczywiście możemy się zastanawiać, czy miało sens, czy nie, czy ci ludzie, czy mogłoby uratować polską substancję narodową. Twierdzę, że jednak nie, że Stalin i tak by ich dopadł i zamordował. I to jest właśnie przykład Rodowicza Anody. Mamy przykład osoby mi szczególnie bliskiej, jak Państwo wiecie, rotmistrza Witolda Pileckiego. Przecież to jest też powstaniec warszawski. On cudem przecież uratował się z niemieckiego piekła, do którego zresztą sam dobrowolnie wstępował, <laughs> szczególnie idąc na ochotnika do Auschwitz. On potem walczy przecież w zgrupowaniu Chrobry II. Warto podkreślić, że jego reduta na placu Starynkiewicza nigdy się nie poddała. Prawda? Oni walczyli do końca, aż do kapitulacji. Zamordowany przez komunistów na Rakowieckiej. Więc prawdopodobnie, drodzy Państwo, byłoby tak, że większość tych naszych dzielnych powstańców została po prostu wyrżnięta przez Stalina, tak czy inaczej, prawda? Bo taki był cel tego drugiego sowieckiego okupanta. Warto też o tym pamiętać, mówiąc o pewnym bilansie, prawda, zysków, strat. Prawda? Dziękuję bardzo.